W Helu stawiamy na aktywne spędzanie czasu wolnego. Każdego dnia przygotowaliśmy różne aktywności. W poniedziałek zapraszamy na dużą plażę od strony morza na zajęcia Sensation. Każdy poniedziałek na 11. Wtorki i piątki joga na plaży od strony Zatoki o godzinie 9. W środę zapraszamy na bulwar nadmorski do kina plenerowego Siezerka. Seanse odbywają się 30 minut po zachodzie słońca. Zapraszam do śledzenia Facebooka Miasto Hel, Urząd Miasta Helu oraz strony gohel.pl. Tam przed prezentacją filmu zawsze dokładna godzina jest podana. No i czwartki, tak jak dziś się spotkaliśmy, gra planszowa XXL. Dzisiaj gramy na planszy 3 na 3 metry, ale mamy także planszę 5 na 5 metrów. Aktywności cieszą się naprawdę dużym zainteresowaniem, co bardzo nas cieszy. Hel to nie tylko plaże i słoneczne kąpiele, ale także aktywne spędzanie czasu wolnego.
Say it now, you got nothing to hide. You gotta give it away. The elevation when the worlds collide. Give it away. Say it loud, you got nothing to hide.